Przed państwem królowa i król klasycznego The Sims, Paper Monster i Szpady, brawa!
Yeah, woo! <laughs> Normalnie jaki samozwańczy tytuł.
<laughs> Wzięliśmy sobie go. Tak po prostu, możemy.
Spoko, nie narzekam, nie narzekam. Być królową klasycznego The Sims to jest po prostu wielki zaszczyt.
<laughs>
<laughs>
Również nie narzekam być królem, także poprawiam tylko mą koronę. <laughs> Tak, i jedziemy naszą limuzyną do studia 8.
No dobra.
Żeby co zrobić?
Żeby zatańczyć breakdance'a. <laughs> Tak.
<laughs> Tak, teraz będziecie mieli znowu zium, zium, zium podróży.
No tak, dokładnie.
Dobra. Nauczyliśmy się fajnego moonwalka przy okazji. To było dobre.
No, był tak, fajnie to wyglądało.
Jedyna chyba słuszna interakcja w tym wszystkim, bo reszta interakcji to na zasadzie dwuznaczności albo obrzydliwości.
No. Właśnie ta gra jest naprawdę taka śliska, że masakra. Urbsy miały być takie niegrzeczne, a były bardziej wysmakowane niż to moim zdaniem.
No dokładnie, przecież tutaj albo możesz kogoś pobić, albo możesz kogoś ten...
Zgwałcić, kurde Boże.
<laughs> No bez kitu.
Dobra, gdzie jest Goldie albo Artie?
Co to jest?
Goldie chyba.
Tak? Ona to... A, bo to dobra, bo ja... Nie wiem. Arti może...
Dobra, Artie, no wiadomo, nasz kumpel breakdance.
Już chciałam klikać.
Jest, już gdzieś moonwalka, tak.
<laughs> Tak. Dobra.
I ci jak muchy w smole się ruszają, nie, zanim pyknie cokolwiek.
Pokaż, na co ci stać. Mhm. Ale dobrze, tu dam. No i super. No i poszło, nie?
No, wiadomo. Wlazł do pomieszczenia i zmienił zdanie, jednak nie chcę.
No, panowie, nie wstydźcie się. Już takie rzeczy nie robiliście na ekranie, że... Ale spodobało mi się. To w sumie dobrze, dobrze rokuje.
Tak.
Plum, plum, plum. I dostaliśmy
I co my... Aha, jakiś neonowy znak? Kurde, jakaś kolejna cegła.
lampę. <laughs> O losie, dobra, wsiadam w samochód i jadę dalej.
Dobra, jedziemy teraz tak, pojedziemy teraz znowu odwiedzić teraz do tego na siłkę, nie?
Mhm. Nie będę robił cięcia. Cięcie zrobię przed imprezą, bo musimy się przygotować, prawda?
Tak, tak.
A teraz niech sobie jedzie. Pogadamy wam ciekawe rzeczy.
No nie wiem, co prawda, co powiedzieć. Tata. O, a nie dag dag?
Tata. Uuu. I co teraz?
Nie wiem, kurde, to burzy wszystkie studia dotyczące Simlish.
No dokładnie. I co teraz? Na nowo trzeba budować słownik.
No, naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Tak, znowu naszej siłce nieulubionej. W ogóle ostatnio tak rozkminiliśmy, że ostatnio mieszkamy w jakichś takich miejscówkach, które nie są zupełnie dostosowane do życia.
Bardzo nieulubionej.
Na jakimś zapleczu śpimy, kurde, nie wiadomo co. Dobra, tak, tutaj 3 razy trzeba będzie. A, triple flip.
Aha. Dobra. Tak, masz rację, bo to wszystko jest tak zrobione niby, że to są miejscówki publiczne, a gdzie tu mieszkać, nie? I wszystko przerabiać. Nie wiem, kto to wymyślił, ale był głupi. Sorry.
No. W ogóle ta gra nam się coraz mniej podoba.
Gdzie ty jesteś?
W sensie, no, nie wiem, ja się spodziewałam, że będzie kupa. Od razu po The Sims konsola to ja już się niczego dobrego po tych grach nie spodziewałam. To w sumie się teoretycznie niczym nie różni od TS konsola. No trochę się tam różni. Ale ten... Ogólnie zasady są podobne. O, fajnie, wiercą mi.
Mhm.
No i?
No i nic.
Może jeszcze raz.
A to nie wszystkie?
A może wszystkie?
W kolei pojedziemy, tylko teraz ten dzban musi swoje.
Tak, musiał nam pozazdrościć.
No, dokładnie.
Że ci ludzie cały od rana, kurde, tłukli młotkiem, a teraz jak im ten siedzi człowiek i nagrywa, to muszą wiercić.
No, to jest mowa normalnie.
A już po prostu nie mam siły do tych ludzi.
A może chodzi o to, że oni mają na nas patrzeć wtedy?
Nie wiem, prawdę mówiąc. Mnie już, wiesz, wybiła ta wiertara, po prostu ja nie wiem, kurde, no.
Mhm.
Weź tam klikaj po prostu na wszystko. Aha, dobra, już kumam. 3 z rzędu musisz.
To teraz będzie trzeci.
Ten triple jumps.
Dobra, to jest trzeci. A z rzędu, bez przerywania, no to nie jest ten. Dobra, to jeszcze raz. To jest będzie chyba drugi. Nie.
Okej.
Dobra. Jakie głupie, jakie głupie, jakie głupie, dobra.
To było głupie.
Było głupie. Aha.
Fajnie, dziękujemy, że odblokowaliście nam Studio 8 do wizytacji, w którym właśnie przed chwilą byliśmy.
Odblokowaliśmy.
Dziękuję, to był naprawdę wspaniała nagroda.
<laughs> Była trudna nagroda. Wygrywa pani.
Winszuję nam takiej nagrody po prostu.
Ja również, tak.
O taką nagrodę po prostu walczyliśmy. O takę.
O taką Polskę walczyliśmy, dokładnie. Nie, no bez sensu to jest. Dostaje pani w nagrodę dom, w którym pani mieszka. Yeah.
<laughs>
Dobra, to co? Cięcie i impreza.
Okej.
Dobra, wróciliśmy z imprezką.
Tak już patrzeć nie możemy na te imprezki.
No, żygamy po prostu tym. Ta gra to jedna wielka impreza. To nie naprawdę, to nie jest żaden komplement, to jest
No, to raczej mocny zarzut.
mocny zarzut, tak.
Dobra, to co on tam gotuje im to żarło i niech stanie przed gonzoletę.
Tak. <laughs> Gonzoletę. <laughs> Ojej, takie to słodkie.
Bo ta Wanda i Banda to tak śpiewa, nie? Z nad gonzolety.
Mhm. <laughs> Dobra, idą te ziomale. Nieszczęsne.
Dobra, on niech tu z konsolety skorzysta, a oni wszyscy, kurde, niech tańcują. Łumpim, rumpim. No właśnie, coś...
Dobra, na razie to wiadomo,
Na razie to oni, kurczę, tak, że nażreć się będą musieli.
problemy drzwiowe.
No, standard. A gdzie są ci nasi współlokatorzy?
Stoją po kątach.
To niech tańczą.
No dobra, już tam ich ustawię.
Boże, to nigdy, wiesz, wejść. I tak oni będą się tłoczyć przy tych jednych drzwiach. Nie ma co się łudzić.
Dobra, czyli ustawiamy tych na dance, tak?
Tak. I niech, wiesz, klikają na tych innych join, join, join.
Mhm. I chyba już to zrobimy, bo naprawdę zanim oni dojdą do tego jedzenia.
Bez kitu.
Dobra, bingo będzie szybciej.
W The Sims Balanga to wszystko tak łatwo szło.
No, balanka to naprawdę złoto.
Dobra, czekaj. 3, 4, 5. Bum!
Nie, dobra.
No, dzięki za krzesło.
No, dokładnie. Mamy tu coś jeszcze robić, czy obserwujemy na razie tę imprezę?
W ogóle ile oni tańczyli? Parę sekund te 5 osób. Nie, czekaj, raz, 2, 3, 4, 5. Teraz, o! A tym się odechciało.
Tak, tylko że i...
A ci nasi współlokatorzy zawiedli.
No.
Ale ja wiem dlaczego, bo my im wbiliśmy dobry humor i wiesz... Nie, chociaż ten teraz patrz.
A, no tak.
Dobra, możemy popatrzeć. Wow!
<laughs> Co to się tu porobiło teraz, no.
Teraz to była taka prawdziwa dyskoteka.
Tak, Zenonie, kurde, ale normalnie pokazałeś klasę.
Zenon, najlepszy DJ z nadgonzolety.
<laughs> Kiełbasa z nad gonzolety.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj w waszym klubie. <laughs> Już o 23:00. Dobra, się dzieje. I wszyscy zapomnieli o żarciu. Wow, no to nieźle ich porwało.
Wow, no wiesz, tak dobrze się bawią, że po prostu czym jest żarcie. Mimi widzę najlepiej, ona na imprezowiczkę wygląda taką totalną.
Dokładnie. Właśnie pojawiła się guma w majtach. Ten dźwięk, bo nas zdradziła. Bingo nas zdradził.
Nie gadaj, straciliśmy przyjaciela, spójrz w te... Nie, 11-4. Nie, wszystko jest dobrze. A nasze towarzystwo? Socjalizm? Nie, wszystko okej.
Okej. Ale guma w majtach była.
To jest, guma w majtach to jest znak każdej imprezy w tej porypanej grze, gdzie każdy z każdym.
Dokładnie.
Impreza u Caliente to po prostu była guma w majtach co chwila.
<laughs> Tytuł odcinka Guma Majta.
Ej, ale patrz, tak się baliśmy tego celu, a teraz tak sobie niezobowiązująco on gra i patrz, ile ludzi sobie do tego tańczy, nie?
<laughs>
I to przez taki długi czas już.
No dokładnie, i tak widzę te wszystkie... Mhm. I tak właśnie widzę te wszystkie cele imprezowe, że simowie się faktycznie dobrze bawią albo źle bawią, a nic pomiędzy, nie?
No. Tak.
No.
<laughs> Dobre to jest.
<laughs> Ciekawe, czy policja przyjdzie.
A, czekaj, jest 21, już 22 dochodzi.
No oczywiście nasi współlokatorzy tylko mają te potrzeby, a o dobra, już się jeden wyłamał.
Dobra, to wiesz, co możemy zrobić teraz? Wyjąć ten bilard z zamknięcia, bo my uznaliśmy sobie ze szpadlem, że zamurujemy bilard, bo <laughs> on może ich przyciągać, żeby ten...
No.
Że w tym rozrywkę sobie wbijać, no bo wiadomo, oni dłużej tańczą, jak mają słabą rozrywkę, ale jak ich przyciąga jakiś inny rozrywkowy przedmiot, to sobie wybierają ten inny przedmiot i bilard teoretycznie jest bardziej atrakcyjny, mnie się wydaje, ale nie wiem.
Rozrywkę sobie.
Mógłby nam kogoś z tych 5 wymaganych osób po prostu przyciągnąć do siebie. A my ich Tak.
Tak, i wtedy było naprawdę trudno anulować im te opcje.
A my ich potrzebowaliśmy na parkiecie. I ten, ale nie dało, stwierdziliśmy, że skasujemy bilard, ale się nie dało, bo prawdopodobnie będzie ten potrzebny przy spełnieniu celu jakiegoś w przyszłości, bo będziemy oczywiście wracać do tego klubu, jak go przejdziemy.
Mhm. Tak jest. Niestety.
No, niestety.
<laughs> Nie mam do niego żadnych uczuć <laughs> pozytywnych.
No, ja też nie mam żadnego sentymentu, kurde, trzeba było komórkę, jakąś pakamerę przerabiać na sypialnię.
<laughs> Także...
O, zamówiłeś pizzę?
Mhm. Tak, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda tutaj.
Dobra, a jak tutaj te cele nasze wyglądają? Okej, dobra, jeszcze tutaj musimy jeden awans, jeszcze Joka trzeba będzie, sroka, kurczę.
Jeszcze jeden awansik. Mhm.
To nie. Dobra, czyli wszystkie stresujące rzeczy mamy już z głowy.
No, elegancko. Tak jest.
Dobra, to zobaczymy tą pizzę i kończymy. Awansów oczywiście nie będziemy pokazywać, bo to nudy, za które dostajemy jakieś idiotyczne przedmioty.
O, baba się zesika w gacie. A co my kibli tam nie mamy?
<laughs> Mamy tylko zrobić zator, nie? Jak zawsze, ona nie zdążyła po prostu.
Okej.
Pizzerman to tak z twarzy wygląda jak taki typowy pizzerman z Ameryki.
On w ogóle jeszcze jest ubrany w taki, wiesz, jak w tym klasyku, nie? Ta czerwona ta, ale mam wrażenie, że tutaj bardziej mi przypomina tego Pizzermana z Kevina samego w domu.
Mhm. Tak, <laughs> ale w sumie może to nawet nie być nawiązanie, powiem ci po cichu, bo w końcu jesteśmy w Bustin' Out poza domem, więc...
No tak. Jezus, jak to się anulują te interakcje, to jest po prostu, to jest tak, że źle zrobiona gra. No, oczywiście, że pomimo tych wszystkich korków udało mi się tu...
Mhm.
A, koniec imprezy.
<laughs> A koniec impreza, pizza przyszła, nie? <laughs>
<laughs> Normalnie, jaka dyskryminacja pizzy.
No cóż. <laughs> Bez kitu. Główny, ten gwóźdź programu numer 2 i olali go, nie?
Bez kitu. Ej, a mi się przypomniało, jakieś byśmy na 18 tam kolegi, no i oni zamówili pizzę. Czekaliśmy na tą pizzę, to był najważniejszy po prostu punkt programu, żeby ta pizza była. Kupili chyba, nie wiem, ze 20 pudełek. No i wiesz, przyszła jakaś tam pizza, porozkładali na tym, na stołach. Nam się oczywiście trafiła jakaś hawajska, co wszyscy po prostu byliśmy załamani, ale ja zeżarłam, bo ja tam hawajską od biedy tam lubię, nie?
O matko.
No ale wiesz, jakaś z grzybkami czy czym tam, to by była lepsza.
Mhm.
No i ten, no i wiesz, tak siedzimy, siedzimy i potem ten, już wszyscy, wiesz, byśmy tam, no, w stanie wskazującym mocno i kurde, już tam się późno robiło.
<laughs>
Ja się, wiesz, zawinęłam, bo już tam ledwo się trzymam, mnie koleżanki odprowadziły, ale wróciły tam, żeby pomagać temu koledze ten, sprzątać, nie?
Mhm. Mhm.
I potem mi mówią następnego, tam jak już do szkoły wróciliśmy, to mi ten mówiły, że po tym jak sprzątali, to znaleźli gdzieś około, nie wiem, 8 pudełek pizzy gdzieś pod stołem, które nie były nawet ruszone. I tam były właśnie same te najlepsze smaki, nie?
O matko. O, zmarnowane.
Bez kitu, po prostu ja zawsze jak myślę o pizzy, to mi się kojarzy ta sytuacja, że 8 pizzy się po prostu zmarnowało na maksa, nie?
O. Smutek. 8 dobrych pizz, no. A to by se goście pojedli.
Bez kitu.
A tak to musieli hawajską na siłę.
A tak to hawajską, ja pamiętam ta hawajska, ja tam ze 2 kawałki zjadłam, a jeden kolega zjadł jeden pół kawałka, a reszta tam leżała i stygła, nie?
Matko kochana, takie zmarnowane.
No, po prostu to jest bardzo smutna opowieść, tak.
Smutek, naprawdę, żałoba. <laughs> Tak, to jest bardzo smutna opowieść, naprawdę.
A dobra była pizza, tak ci powiem, ta hawajska, więc jaka dopiero musiałaby być ta inna.
Tak, ta inna to by zrobiła wam robotę na tej imprezie, tak do końca.
No, dokładnie. Nie musielibyśmy pić, kurde. <laughs> Obżarlibyśmy się pizzą.
<laughs> Dokładnie.
Także.
Dobra, to co? Będziemy się żegnać z tą smutną historią o pizzy.
<laughs> Tak, o pizzy.
<laughs> Tytuł odcinka: Smutna historia o pizzy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Była ze mną Paper Monster.
Hej!
Hej, hej! I była smutna pizza. Pa, pa!
I smutny szpadel.